Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie i ja Was witam dzisiaj w sklepie Action. Jakiś czas temu byłam w tym sklepie, natomiast przy okazji, że jestem w galerii, to postanowiłam do tego sklepu zajrzeć w poszukiwaniu oczywiście nowości. I na samym początku widzę, że jest coś nowego na Halloween. Tą czarownicę wcześniej widzieliście, natomiast te kościotrupy grające są nowością. Tutaj mamy jeszcze takie talerzyki po 3,50. Oczywiście słodycze, ale zobaczcie na te kościotrupy, naprawdę świetne. Świetne, grające, różne wersje. I postanowiłam zajrzeć również na dział świąteczny. Jeżeli chodzi o nowości, to jak widzicie pojawiło się kilka fajnych rzeczy, między innymi takie Mikołaje za niecałe 25 zł. Bardzo ładne i też różne wersje. Ten mi się spodobał. Czerwono-szary, naprawdę bardzo ładnie wygląda i myślę, że 25 zł to nie jest wcale dużo jak za takiego Mikołaja. Obok dziadki do orzechów, również bardzo fajnie wyglądają, natomiast jednak chyba moją uwagę przykuły Mikołaje. Świeczniki, piękne świeczniki, 23 zł, niecałe. Tutaj mamy jeszcze takie zestawy choinek do przypięcia za 7,40, też bardzo fajnie wyglądają. I coś do świątecznego miasteczka, są to takie figurki za 4,49, różne rodzaje. Tutaj mamy renifera, kolędników, choinki, także naprawdę jest dosyć spory wybór. Tu mamy również takie choinki w wersji złotej i takie zestawy do postawienia za niecałe 9 zł, ale zobaczcie, co znalazłam. Za 13 zł taki piękny renifer i tutaj mamy dwie wersje kolorystyczne, złotą i czarną. Napisy 7,59, oczywiście świąteczne.
Piękne zielone girlandy za 28,95. Tutaj mamy wieńce 35 zł. Za 4,50 takie figurki. Tutaj mamy chyba skrzaty jakieś, Mikołaje, dziadki. Nie wiem dokładnie, co to może być. I aniołki. Także takie figurki za niecałe 5 zł. Tutaj mamy takie gwiazdki, różne rodzaje, 3,95. Wstążki. Tutaj akurat mamy wersję ze złotem. Jak widzicie, jest sporo ozdób i niektóre naprawdę bardzo ładne. Są również kolczyki. Tutaj mamy też różne wersje za niecałe 6 zł. Takie koła, oczywiście wszystkie w wersji typowo świątecznej, bożonarodzeniowej. Jest i taka gumka renifer i też naprawdę bardzo fajnie wygląda. Bardzo fajne czapki, tylko niestety nie ma cen.
I zobaczcie na tego wielkiego skrzata, bardzo fajny, duży. No niestety nie ma ceny, ale z tego co pamiętam, to kosztował 100 chyba 60, 160 chyba złotych, tak, chyba tak. W gazetce chyba jest do tej pory nawet. Tutaj mamy za 50 złotych takie duże Mikołaje i pociąg świąteczny za 39 złotych. Nawet fajny jest, źle nie wygląda i myślę, że za tą cenę to na pewno nigdzie nie kupimy. Kalendarz adwentowy za 58 zł. Tutaj mamy kulę i takie ochraniacze na choinkę za 23 zł. Choinki. Nawet jest dosyć spory wybór. Ceny 120 zł, 199, także jak widzicie są ceny zróżnicowane. Takie małe choinki za 9 zł i naprawdę spodobały mi się. Bardzo fajnie wyglądają. Oczywiście oświetlenie, bardzo duży wybór i zobaczcie na tą choinkę. Świetna jest, od razu mi się spodobała. Jeżeli chodzi o oświetlenie, to jest naprawdę duży wybór, natomiast ja idę w kierunku tego, co mnie najbardziej interesuje, czyli dodatki do świątecznego miasteczka. I zobaczcie na te zestawy. Tutaj mamy taki przepiękny zestaw. Piękne są. Tutaj mamy takie na sztuki za 11 zł. Tamten zestaw 70 zł. Za 45 zł taka dekoracja, taka figurka z karuzelą. Piękna. W środku jest Mikołaj tam w tej budce. Pięknie to wygląda. Takie zestawy za 70 zł i największy za 180 zł. Taki bardzo, bardzo duży. Piękny jest i właśnie tak się zastanawiam nad zakupem. Te mniejsze też fajne. Z choinką, ale z choinką to już mam. Natomiast jednak kusi mnie zdecydowanie ten największy. 13,80, a łańcuchy na choinkę 4,95 i 5,95.
3,95. Skrzaty na choinkę 4,49. Bardzo duży wybór, jeżeli chodzi o bombki i bombki kupimy w granicach 6 zł za sztukę. Zawieszki, tutaj mamy akurat wersję z takim Mikołajem. Naprawdę bardzo fajnie to wygląda. Figurki do zawieszenia i tutaj za niecałe 5 zł takie czapeczki, dwie wersje. Też bardzo fajnie to wygląda. Natomiast zobaczcie, co tutaj znalazłam. Są to takie Mikołaje za niecałe 9 zł i też są różne rodzaje. Ta wersja czerwono-szara, bardzo fajnie to wygląda. 8,49. Jestem teraz na dziale z dodatkami do domu i zobaczymy sobie, co jest tutaj nowego. Takie liny za 14 zł, które możemy naprawdę wykorzystać do wielu fajnych dekoracji. Oczywiście kosze, koszyki w granicach 13-20 zł. Tutaj mamy taki fajny za 20, ale jest naprawdę dosyć duży wybór. Zobaczcie na ten zegar za 40 zł. Różyczki 4,40, plastry drewna 6,49, doniczki, raczej takie osłonki, nie, to są doniczki, bardzo fajne i jak widzicie dosyć porządnie wykonane i naprawdę wcale niedrogie, 22,50, różne wersje kolorystyczne. Prosiliście mnie, żebym zajrzała również na dział z zabawkami, więc jestem, zobaczymy sobie, co jest nowego. U mnie jest mały dział, jeżeli chodzi o zabawki. W innych sklepach może być bardziej rozbudowany, natomiast pokażę Wam to, co u mnie się znajduje.
8,95. I są również maskotki, nawet dosyć spory wybór. Różne są i takie mniejsze. Tutaj są takie dosyć duże za 58 zł i są również maskotki z bajek, nawet dosyć duży wybór, 30 zł. Tutaj mamy świnkę Pepe za 45 zł. To jest chyba zakochany kundel. No niestety nie działa, także prawdopodobnie szczeka. Tutaj też mamy, też nie działa. Nie wiem, czy są po prostu jakieś blokady. Nie pamiętam tej bajki, to znaczy pamiętam tą bajkę, ale nie pamiętam, jak się nazywał ten słoń z dużymi uszami. Też bardzo fajna maskotka. I jak widzicie, dosyć duży wybór z Króla Lwa również. I jest również coś dla najmłodszych.
I dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że coś Wam wpadło w oko. Dajcie oczywiście znać w komentarzach i widzimy się w kolejnym vlogu. Do zobaczenia. Pa!